Zacznijmy od tego, że się bardzo cieszymy, że kolejny rok szkolny dobiegł końca.
Tak.
Jej, jej.
Tak, zobaczcie na ten entuzjazm na tych twarzach.
Uhu.
Super.
Dzieciaczki zadowolone, wakacje roztaczają się przed nimi pięknym całym swym ogromem. Dzieciaczki wracają ze świadectwami. Niektóre z paskiem, niektóre bez paska, niektóre z paskiem na papierze, niektóre... No nie, już nie te czasy, kiedy trzeba się było czerwonego paska gdzie indziej obawiać. Natomiast jedno się nie zmienia od lat. I ten temat chcemy dzisiaj poruszyć.
Od lat, to nas ponad moi rodzice wspominali, że nagrodą za wyróżnione świadectwo, za świadectwo tak zwane z paskiem, yy, no była nagroda książkowa.
I zawsze to było dla nas spoko, aż do momentu, kiedy nasze córcze powiedziało, że tak, będzie mieć świadectwo z wyróżnieniem. Dostaliśmy informację, że dzieci wyróżnione otrzymają w nagrodę książkę. I mówimy, dziecię nasze, córcze nasze, czy cieszysz się, dostaniesz nagrodę? A jaką, jaką książkę? Książkę. I tak zaczęliśmy się zastanawiać i rozkminiać, czy nagroda książkowa to jest naprawdę to, czego dzieci pragną, kończąc ciężki rok nauki, po staraniu się, po wypracowywaniu tych najlepszych ocen, kiedy przez cały rok tak naprawdę tyrały
I musiały zaglądać notabene do książek.
i w nagrodę mogą robić to samo również przez całe lato.
<laughs> Albo przez część lata.
No to jest, to jest trochę okrutne, ale wydaje nam się, że, że rzucimy na to troszeczkę inne światło, bo może zacznijmy od naszych doświadczeń. Czy ty, w ogóle ty kiedykolwiek miałeś świadectwo z wyróżnieniem?
Oczywiście, że tak, przez całą podstawówkę, w sensie czwartą, piątą, szóstą klasę. W gimnazjum, tak, w, w gimnazjum już mi brakowało zawsze niewiele, a w liceum to już było daleko, daleko.
To byłaś lepsza ode mnie.
<laughs> Więc tak, miałam świadectwo z paskiem i dostawałam również nagrody, yy, nagrody książkowe. Właśnie jedną z takich nagród były Kajtkowe przygody. Jej, mam je do dzisiaj, razem z, wpi- z wpisem pięknym w drugiej klasie.
Tak, dla Natalii przez jedno i.
Bo to nie jest od Natalia, tylko od Natala.
A, bo ty jesteś Natala.
To jest Natala. Dla Natalii, dla Natalii Nowak, tak.
Okej.
Więc to było moje, moje, moja nagroda. I patrzcie, mam do dzisiaj. I co jakiś czas, co, no bo to była lektura, więc musieliśmy to wtedy czytać, nie?
Ale ważne pytanie, czy przeczytałaś?
Ale teraz ile razy dziewczynom próbowałam to czytać, to na początku, no czegoś to powiem, no pamiętam, było ciężko, ale zaczynam czytać, a im dalej, im dalej, tym coraz bardziej język kołkiem moim w gębie stawał, bo nie da się tego czytać, nie da się, więc... Za dziecka tak, za dorosłego nie.
Ty zaznaczyłaś tutaj istotną rzecz moim zdaniem, że to była lektura szkolna. Ja nie miałem tego za lekturę szkolną.
Nawet Lila miała to jako lekturę szkolną.
Nie czytałem Kajtkowych przygód. Ewentualnie to była lektura szkolna, ale po prostu nie czytałem. Ja pamiętam swoją pierwszą książkę po zakończeniu pierwszej klasy, też jako wyróżniający się uczeń, bo wtedy jeszcze były oceny. Otrzymałem książkę o kwaśnym deszczu.
Tak, pamiętam to uczucie, kiedy wychodziłem na środek, odbierałem tę książkę, takie jej, bo dostanę, wiedziałem, że dostanę książkę, tylko że ja się cieszyłem, że dostanę książkę. Dostałem książkę i tak, kwaśne deszcze. Brzmi intrygująco.
<laughs> To brzmi jak jakiś thriller, powiem ci.
Brzmi ciekawie.
Thriller, kryminał.
Otworzyłem, otworzyłem i wierzcie mi, podchodziłem do tej książki wiele razy na różnym etapie mojej edukacji szkolnej, na różnym, że tak powiem, etapie mojego życia. I nie, niby dla dzieci, ale to, to nie było w ogóle nic, co mnie by jako dziecko ucieszyło, co by mi pokazało, tak, doceniamy twoje starania, że się starałeś przez cały rok, bo dostałem coś, czego potem po prostu po latach z ulgą się pozbyłem, kiedy już rodzice nie zaglądali, co robię z książką, bo nagroda książkowa to była świętość. To była po prostu świętość. Tego nie można wywalić, na to musisz patrzeć.
Ja jeszcze dostałam jedną książkę, która również ze mną jest do dzisiaj. To właśnie Błękitna Zatoka i ją dostałam w dwa tysiące szóstym roku w technikum.
W technikum.
Tu jest za bardzo dobre wyniki w nauce i wzorowe zachowanie. Też jest wklejka od pani, pani jak ona miała?
No ale to nie możesz podawać nazwisk. Od pani wychowawczyni.
No nie chci-, o, imię chciałam, no nie nazwisko, ale jest tak podpisana, że nie pamiętam.
Ach. Pani Monia, Hania.
Hania, nie wiem, nie pamiętam już imienia, ale jest, dostałam i to jest romans, romans, który tak mnie wciągnął, który miał chyba cztery czy pięć tomów i wszystkie przeczytałam, wszystkie biblioteki wypożyczałam i całą serię, bo to jest saga rodu Quinnów i przeczytałam wszystkie i do dzisiaj ze mną jest, bo mam do niej sentyment, więc to był fajny, trafiony prezent.
I właśnie chyba powiedziałeś najważniejszą rzecz. Fajny, trafiony prezent. Trafiony prezent. Czasami to jest wręcz oksymoron, bo książka jest tym prezentem, który wręczamy sobie najczęściej, bo jest najpopularniejszym prezentem. Nie masz pomysłu na prezent, kupujesz książkę, wiadomo. I nieważne, kto jakie książki czyta, dajesz książkę i dajesz potem takiemu dziecku w nagrodę za wzorową, za wzorowe zachowanie i tak.
Kwaśne deszcze. <laughs>
Ale teraz traf z, w gust czytelnika. Ja wiem, że szkoła w pewien sposób ma kształtować gust czytelniczy, ma kształtować też tego młodego odbiorcę i otwierać go na kulturę, na literaturę, więc ja rozumiem, że no, nikt nie da w takim liceum rodziny Monet, mimo że niektórzy zaczytywaliby się niemożebnie w tej książce. Natomiast też ja mam takie wrażenie, i to wrażenie oczywiście opieram na sobie, nigdy nie przeczytałem żadnej książki, którą dostałem jako, jako właśnie nagrodę w szkole. A tych książek też trochę było. Za czerwone paski, za konkursy, za różne tam inne bzdety, duperele.
Duperele.
Żadna nigdy do mnie nie trafiła, bo albo to były jakieś lektury szkolne sprzed y, stu lat, których ja wtedy no nie czytałem siłą rzeczy, albo to były właśnie jakieś książki naukowe. Raz to był po prostu hit, brałem udział w jakimś konkursie, to był w ogóle konkurs, z telew- szkoła z telewizją publiczną organizowała konkurs i dostałem koszulkę X X L.
Nigdy do niej nie dorosłem, nawet teraz byłbym za mały. Oraz y, słownik wtedy dostałem.
No słowniki to jest, wiesz, rzecz przydatna w dzisiejszych czasach zwłaszcza.
Umówmy się, no hello! Wygrywasz, dzieciak się stara, wygrywa w konkursie i dostaje słownik, dostaje w zasadzie rzecz bardziej lub mniej potrzebną w szkole, albo lektury szkolne, kajtkowe przygody dostałaś.
I dostaję taką nagrodę.
Czyli dostałaś w zasadzie coś,
Lila też dostała psie troski.
czy...
Aczkolwiek nie wiem, czy ona miała to jako lekturę, no ale jako lektura to jest, no w niektórych szkołach pewnie tak.
Ale chodzi o to, że dostajesz w nagrodę coś, co i tak będziesz musiała przeczytać, więc jaka to jest nagroda?
Taka, że nie musisz sobie kupić, wydać swoich pieniędzy.
Jej!
Tak jakbyś to są pieniądze.
Super.
Hmm?
No, to, to chyba, chyba wolałbym, chyba wolałbym te dziesięć piętnaście złotych dostać.
dziesięć złotych, piętnaście. No ale zobacz, no to, to w szkole to jeszcze, jeszcze jakoś, tak? Bo jeszcze dzieciaki nie mają do końca ukształtowanego tego gustu, więc yy, można na chybił trafił te prezenty robić. Znaczy, no, mówię o powieściach, tak? I tak dalej. Nie o kwaśnych <laughs> deszczach. Tak jak dostałam tą błękitną zatokę, no, no to był, to było na chybił trafił kupowane, tak? Ale akurat się udało w moim przypadku. Bo ja wtedy też nie wiedziałam, co ja lubię czytać, oprócz Harry'ego Pottera oczywiście, tak? Bo to Harry Potter to był już od oho, oho, od, od, od zawsze. A tutaj nagle romans, mówię, no dobra, dostałam, to zobaczę, nie? I mnie tak wciągnęło.
A czy to było tak do końca przypadkowe? Bo teraz zobacz, dostałaś w wieku lat, jak już ustaliliśmy, pięciu, dostałaś romans, czyli coś skierowanego jednak, no bądźmy szczerzy, do dziewczyn, do kobiet.
siedemnaście.
Dostałaś coś w miarę dojrzałego, więc nie było to jakoś wielce odstające od twoich teoretycznych upodobań, tak?
No niby tak.
Z drugiej strony dostajesz randomową książkę, lekturę szkolną jako nagrodę. No, wydaje mi się, że jest to troszkę chybione. I ja zastanawiam się zawsze, na jakiej zasadzie w ogóle są selekcjonowane książki, które wręcza się. Bo ja wychodzę z założenia, że powieść to jest zawsze ryzykowna rzecz, bo nigdy nie masz pewności, że wpasujesz się w czyjś gust, no ale zawsze jest to, na moje wybór bezpieczniejszy niż jakieś tam rzeczy już naukowe czy wchodzące. Pamiętam, kolega dostał encyklopedię kosmosu. Taką dorosłą encyklopedię kosmosu. Zazdrościłem mu, bo bardziej się interesowałem na pewno kosmosem niż kwaśnymi deszczami. Ale ja, ja po prostu patrzę na, na system motywacyjny szkoły. I znowuż, dawno tego nie robiliśmy, ale trzeba na tę szkołę trochę ponarzekać, bo uważam, że system motywacyjny w szkole leży. I ja nie wymagam tutaj, żeby szkoła nagle odchodziła od swojego naukowego, że tak powiem, kierunku i teraz serwowała dzieciom bony na gry, filmy czy, czy coś. Ale z drugiej strony taki bilet do kina, powiedzmy to in blanco, na dowolny film zaproszenie, to byłoby coś fajnego.
A ja... Tak.
Dla, dla dziecka, dla rodzica, dla dwóch osób, po prostu, żeby mogło dziecko z kimś iść. I wydaje mi się, że to już byłoby bardziej trafione dla wielu dzieciaków jako nagroda.
Ja tutaj, jak wczoraj rozmawialiśmy sobie przed filmem, ja rzuciłam pomysłem, że fajnym pomysłem <laughs> byłoby e, jako nagroda danie bonu do jakiejś księgarni, do, na, na Empiku na przykład. Empik mi się wydaje najlepiej.
Wspieranie molocha.
Tak, wspieranie molocha, ale zawsze jest to, wiesz, Możesz dawać z intencją, bo to możesz sobie kupić książkę, jaką będziesz tylko chciał, nie będziemy tobie nic narzucać. Ale tak naprawdę w Empiku, przynajmniej przez Empik kropka com jesteś w stanie kupić wszystko, nawet wycieczki, chociaż nie wiem, czy jeszcze wycieczki sprzedają.
Trochę tak.
Odkurzacz możesz kupić, zabawki, gry, muzykę, winyle, wszystko co chcesz, książki, bo jednak Empik kojarzy nam się przede wszystkim z książkami, tak?
Thermomixa pewnie też.
Więc
Gdyby to nie był moloch komercyjny, to uważam, że tak, że byłoby to jakieś rozwiązanie, natomiast nie widzi mi się, żeby szkoły miały finansować jeszcze dodatkowo Empik, kiedy my go finansujemy jako konsumenci.
nie, mi to nie przeszkadza w żadnym wypadku, więc dla mnie to byłoby dobrym rozwiązaniem. Bon na to, co dziecko samo chce kupić.
To jest dobre rozwiązanie. Ja też uważam, że na pewno danie wyboru, bo to ma być nagroda. To ma być coś, co doceni twój wysiłek, co doceni twój wkład, to, że z serduszkiem podchodziłeś, podchodziłaś przez cały ten rok szkolny.
Coś ci się teraz należy od życia za ten trud.
Tak, coś ci się należy, a nie byłaś super, pracowałaś przez cały rok, więc teraz masz już lekturę na przyszły rok.
No to pracuj jeszcze więcej.
Masz teraz lekturę na przyszły rok, możesz już czytać w wakacje.
To pracuj.
Kujonie, kujonie ty! Skoro jesteś taki kujon, to teraz pracuj dalej.
Pracuj jeszcze więcej.
Czytaj o kwaśnych deszczach, kujonie. To dla mnie jest takie bardzo demotywujące, bo z jednej strony w ogóle dla mnie patologią jest cały ten czerwony pasek. To dążenie chorobliwe niektórych rodziców do tego, żeby dzieci miały czerwony pasek.
Ja nie dążyłam do tego.
Bywa, bywa to bardzo... A, to przypadkiem. Było, bywa to bardzo chorobliwe.
Nie dążyłam do tego. Ja mówiłam, fajnie by było, gdyby miała. Jak nie będzie miała, no to się nic nie stanie, tak?
No z drugiej strony właściwie dlaczego fajnie by było, gdyby miała?
Nie wiem. Bo to wpojone nam było, tak? Od małego.
No to dlaczego nie zerwiemy tych kajdan? Ja mam po prostu luźne podejście.
Ale wiesz, może, może faktycznie gdyby nie dostała, to by jakoś zupełnie inaczej to wyglądało. By, wiesz, taki spokój ducha nastąpił, że no nie ma, no i co? No i nic się nie stało. No i... Ale dostała i znowu, kurde, to chyba pewnie będzie przeciągnięte na przyszły rok.
Z twojej strony może tak, bo tutaj my, my absolutnie się tutaj ze sobą nie zgadzamy. Świadectwa.
osiemnaście osób u niej w klasie ma czerwony pasek.
Tak, i, i co? Nagle jakby nie dostała tego czerwonego paska, to co? Osioł, baran, tłuknie, topesz?
<laughs> Nie topesz, zdecydowanie.
My dzisiaj też chcemy wam pokazać takie pomysły, które, które zgromadziliśmy tutaj sobie, na takie fajne książki, bo im dziecko starsze, to wiadomo, że już do tej książki ma jakiś stosunek, ma wyrobiony gust. Ale na początek można poeksperymentować. Ja mam takie książki, które sobie tutaj zebrałem, czytaczowa będzie słuchać, może wtrąci trzy grosze, które uważam, że są fajną rzeczą, bo możemy zdradzić ten sekret, największą tajemnicę tego filmu.
No, dawaj.
Bo to, że szkoła jakieś tam książki wręczy czy nie wręczy, to jest jedna rzecz. Ale ty, i ty też, i ty, możecie od siebie dać nawet tę książkę dziecku. Książkę, komiks.
Nawet jeśli nie ma czerwonego paska.
Nawet jeśli nie macie dziecka. My mamy dużo dzieci, możecie dać książki. Dlatego ja mam dla was takie propozycje i wyjaśnię dlaczego. Wierszyki, Małgorzata Strzałkowska. Takie fajne rzeczy, które wpadły nam ostatnio w ręce i będzie niebawem film. Tutaj jest łąka, fakty, wierszyki, inne wybryki, las. No i proszę bardzo, bagna. To są wierszyki, proste, fajne, przyjemne wierszyki, ale też książeczki zawierają w sobie Konkretne, powiedzmy to, gatunki roślin, zwierząt i dzięki tym wierszykom można też zapoznać się z poszczególnymi rzeczami. I ja tak sobie wyobrażam, taka książka, prosta, łatwa, przyjemna w odbiorze, może być zachętą do tego, żeby latem wyjść do lasu, żeby zastanowić się, czy gdzieś mamy tutaj bagno, czy gdzieś mamy jakąś łąkę, którą można byłoby odwiedzić. To jest taka zachęta, ja powiem teraz jak stary dziad, oderwania się od ekranów i spojrzenia na świat.
Owszem.
Bo od tego są wakacje, żebyśmy poznawali, smakowali. Nie inaczej przecież jest z genialnymi komiksami Tomasza Samojlika i Adama Wajraka, Detektyw Wróbel, bo to są bardzo zabawne komiksy o ptaszkach, o detektywach, ale ile one wnoszą, nie?
Świetne są. Ile wnoszą. A i dla mnie, dla mnie najlepszym też motywem w tej książce jest to, że to jest też dla dorosłych, bo są przemycane treści dla dorosłych.
Wiedzy. Tak, ale nie jakieś tam rażące dla dzieci, nie, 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 nie.
<laughs> Nie, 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 po prostu są tak dwuznaczne, że tylko po, po prostu dorosły jest w stanie to zauważyć, tak? I to jest takie fajne, że to yy, jest i dla dorosłych, i dla dzieci, tak naprawdę.
Też detektyw Wróbel uwrażliwia na pewne tematy, sprawia, że otwieramy szerzej oczy, zastanawiamy się, że widząc tego danego ptaszka czy inny gatunek będziemy mogli zastanowić się, czy to choćby na temat gatunków inwazyjnych, bo też taki temat jest poruszany w tych komiksach. No jest naprawdę dużo fajnych tematów, które są poruszone w bardzo ciekawy, humorystyczny sposób. Nawet nie czuć, kiedy ta wiedza gdzieś zostaje wpajana. A wydaje mi się, że w szkole o to chodzi. Ja się dziwię, że detektyw Wróbel w ogóle nie jest lekturą szkolną, ale może to i dobrze, bo dzięki temu dzieci mogą te, ten komiks pokochać. Czemu nie słowiańskie mity i opowieści w komiksie?
Tak, komiks. Dzieci lubią komiksy.
I dzieci lubią mity. A to jest prawdopodobnie jedyna okazja dla dziecka, bo nie wiem, ile jest takich rzeczy dla dzieci wydawanych, żeby mogły w słowiańską mitologię się zagłębić, żeby mogły też poszerzyć troszeczkę swoją wiedzę, a zarazem zachwycić się opowieściami. No, ja to mówię przez pryzmat swój, ale mitologia to była moja absolutnie najukochańsza część roku, w którym omawialiśmy właśnie poszczególne mity.
Na polskim.
Czy to było w podstawówce, w gimnazjum, czy w liceum, kochałem mitologię.
Ja też.
Ulubiony mit?
Chyba nie mam. Chyba nie mam, powiem ci.
Smutne.
Nigdy jakoś tak nie, nie ciągnęło mnie w kierunku jakiegoś konkretnego mitu.
Jakim smutnym trzeba być człowiekiem, żeby nie mieć ulubionego mitu?
Co? Nieprawda.
A nie zapytasz, jaki był mój?
No jaki był twój?
Nie mam jednego, wiele lubiłem.
<laughs> No widzisz, widzisz.
No fajnie, nauka, zabawa. Uczy, bawi, wzrusza. Ja uważam, że to hasło jest zawsze aktualne, ale jeżeli chodzi o zabawę, o naukę, no to ja uważam, że tutaj świetnie się sprawdza taka seria. To też dla młodszych, Kuba i Amelia Rafała Kosika. Amelia, Amelia i Kuba Rafała Kosika to akurat dwie książki w jednej, dwie perspektywy, bo każda z tych książek czegoś uczy, porusza jakiś temat. Czy tym tematem jest, nie wiem, lichwa, oszczędzanie, ryzyko, hazard, czy, czy to też jest zabezpieczenie przed, nie wiem, podglądaniem, szpiegostwem, czy też dbanie o przyrodę. Każda z tych książek porusza jakiś inny, ważny, istotny moim zdaniem temat, który poprzez zabawę, poprzez fascynujące przygody Po prostu płynie. I to, co jest tutaj fajne, widzicie to na przykładzie tego konkretnego tomu. Amelia i Kuba z perspektywy Amelii i ta sama historia z perspektywy Kuby. Można je czytać niezależnie, można je czytać naprzemiennie, ale i dziewczynka, i chłopiec mogą tutaj odnaleźć bohaterów, których pokochają.
Będą zadowoleni.
<laughs> Mam na deser dla was książkę, która rozwaliła mnie w zasadzie tym, że nie płynie z niej, przynajmniej moim zdaniem, żadna puenta, nie ma w zasadzie nic mądrego do przekazania, a jest to jedna z tych książek, które i tak bardzo, bardzo cenię.
Czysta rozrywka.
Zemsta Karalucha Justyny Bednarek. Dlaczego? Dlatego, że ta książka, uważam, i tego typu książki, głupkowate, szalone, bo tutaj mamy wszystko. Mamy karaluchy, które mszczą się na ojcu, który został pomniejszony. Normalnie jak w Kochanie zmniejszyłem dzieciaki. Ojciec został pomniejszony i karaluchy chcą zemścić się za to, że on gdzieś się wywalił z domu. Mamy wynalazców i wynalazki, które po prostu przeczą wszelkiej logice i działania tychże wynalazków są po prostu przeabsurdalne, ale i śmieszne. Ale przede wszystkim to, za co ja cenię tego typu książki, to jest to, jak potężną dawkę wyobraźni one w sobie zawierają. Bo chyba zapominamy najczęściej o tym, że u dzieciaków warto wyobraźnię rozwijać.
Owszem. I to jest, naj, to jest najlepszy etap właśnie, żeby to robić, bo potem ta wyobraźnia zaczyna zanikać.
Tak, bo my przemy, żeby dziecko dorastało, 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 a uważam, że właśnie taka książka jak Zemsta Karalucha, która jest totalnie nie, nienaukowa, ale trochę przemyca też tutaj, żeby nie było. Trochę tam fajnych takich rzeczy przemyca, ale jest to przede wszystkim czysta, szalona i bezpieczna rozrywka. I ja uważam, że może to nie są konkretne przykłady, które każdemu się spodobają, a że to jest taki na pewno kierunek bardziej zacny i lepszy niż kwaśne deszcze i lektury szkolne. I czytaj, kwaśne deszcze powstają w wyniku tego i tego i tego. No, niechby tam chociaż napisali, spadnie ci na twarz i wyżre ci skórę.
Mm. Tak jak na horrorach.
Rozpuści ci się twarz. To o to by mnie zainteresowało. Co dzisiaj mamy?
Dzieciom trochę odpocząć od tej nauki. Trochę rozrywki. Niech się faktycznie zabawi, rozluźni, przygotuje do nowego roku szkolnego po wakacjach.
Dajcie znać, jaki wy macie stosunek do nagród książkowych w szkole, jak te nagrody książkowe powinny wyglądać, czy też macie takie doświadczenia jak my, że dziecko dostaje nagrodę.
Nagrodę.
I to jest bech. A z drugiej strony też taki mały apel, bo my kiedyś chcieliśmy popełnić ten błąd. Nie nagradzajcie dziecka rzeczami, które sami kochacie, bo dziecko to wyczuje i was znienawidzi. Tak jak niektóre znane nam dzieci, dziecko nienawidzi Harry'ego Pottera. Nie rozumiemy dlaczego.
Tylko dlatego, że my lubimy. Bo tak naprawdę to ona lubi.
I tym smutnym akcentem żegnamy się z wami, czekając na wasze komentarze i życząc wam oczywiście udanych, bezpiecznych, cudownych wakacji. Do zobaczenia.
Papa.